Dobra, witam was wszystkich. Dostaliśmy Plaguebearera. Aha.
Doszły fajne
To ja mam takie pytanie, Kryhaaak, gdzie znalazłeś to ciało?
No, pod dropshipiem.
Okej, dobra, no to tak, e, poproszę lokalizację. Michalo?
Jestem na skanie razem z Steve'kiem i tam jest też drugie ciało.
Okej, Pri.
E, właśnie na Witalsy weszłam, ogólnie ciała mają oba do pięciu sekund, ale nie jestem w stanie kto, powiedzieć, kto pierwszy umarł.
E, ja wiem, że Ikor zabił, ale to tyle.
Co?
Ok. No, poisonerem jesteś.
Co ty gadasz?
No, jesteś poisonerem.
Gdzie, gdzie dałem poisona?
No, dałeś na dropshipie poisona. I schowałeś się w security.
Ajajaj.
Ale może, jak chcecie, możecie skipnąć jeszcze.
No, nie wiem, skip.
Chipsek dostał coś. Chipsek skoczył do Venta. <clears throat> Chipsek.
No, kogo tam widziałaś, Priv?
W Tiropa.
Dobra. Mogę sobie to potwierdzić.
<clears throat>
E, w każdym razie mam spore obawy, że Wtirop mógł zabić osobę, która umarła. Nie pamiętam, kogo zgłosiłam, ale ta osoba leżała na światłach.
E, ja chyba zgłosiłem.
Nie wiem, czy nie Wentyla zgłosiłam przypadkiem. W każdym razie osobnik leżał na światłach.
No, Wentyla, no, ja też nie pamiętam.
Gdzie Wentyla zgłosiłaś?
I na światłach, na sabotażu prosto.
Na światło.
Ale gdzie, gdzie był?
Na sabotażu świateł.
Aha.
I według moich informacji Wtirop mógł być zabójcą. A raczej jest spora szansa.
Ja uważam, że to może być albo jakiś glitch, albo morphing, albo exe.
A ja uważam, że
Gdzie byłeś
Okej, a
dalej Ikor jest impostorem.
ja wszedłem?
Ogólnie...
no bo właśnie my z Ikorem go widzieliśmy i to jeszcze parę razy na nas naszedł jakby... Nie wiem, jakie miał intencje, ale parę razy naszedł, przynajmniej na mnie. Nie wiem, czy na Ikora też.
No.
No mówię, Ikor jest poisonerem na dziewięćdziesiąt procent, a ogólnie Chipsa wskakuje do Venta.
Nie jestem poisonerem.
A gdzie wskakuje do tego Wenta?
Gdzie ja, ja nie widziałem w tej grze jeszcze oprócz na początku.
Czyli mnie wywalać.
Tak.
Dobra, gierka będzie git, myślę. Jeżeli Priv nie jest zabijaką... Jakieś lagi są.
Elixon chyba jest w zabijaku. Do Venta skoczył Chipsek znowu.
By tak chamsko skakać po wentach i zabijać mi Kora na oczach. Chipsu, jak się czyści wenta elek- y, elektryk O dwa, a ty, Steve'ek, czemu musiałeś zabić Ikora?
Kolego, co?
Nie ryzykował.
Ci tak, on sobie czyścił wenty od O dwa L.
Panowie, mamy Pestilensa, Eliksona i Kryhaka Neutral Killera, więc teraz sami musicie wybrać, komu chcecie dać wygrać.
Znaczy,
No, poczekaj.
Sobie żart, sobie żartujesz.
Chipsek. Chipsek, mogę sobie rękę uciąć, że nie zabiłem nikogo w tej grze.
Zabiłeś Priv pod elektrykiem i wtedy Joakinga w O dwa.
Dobrze. A chcesz się założyć o tysiąc złotych może?
Nie mam tyle niestety, więc nie mogę się założyć z tobą.
Dobra, to o stówkę, o stówkę, o stówkę się załóżmy, dobra?
Nie, dzięki.
No proszę, no jesteś pewny tego, no to o stówkę.
Nie, ja
Kolejny.
Nie jestem pewny.
nie jestem killerem.
No to mówisz, mówisz, że zabiłem.
Powinieneś wiedzieć, że ja nie jestem killerem.
Na razie bym Chipsa zostawił, bo to jest dla mnie dziwny chłop.
E, no ale Steve'ek jestem pewny, bo mi zabił na oczach. Bo się mnie po prostu nie spodziewał.
No i teraz pytanie, czy Chipska wyrzucamy.
No to Chips.
Czy wy się w ogóle interesujecie, że Elikson jest Pestilens- Pestilensem?
Nie jest.
Trudno, ale jakby jesteśmy dwa na jeden, jeśli, jeśli ty jesteś Chipsek y, impostorem, to zrobimy przycisk, no.
No to go strzel.
Nie zdążę zabić.
Ale wiecie, co ja wam powiem? Steve'ek za, zastrzelił kogoś i nie wiem nawet kogo teraz.
A, no to dzięki, że się przyznałeś.
Ci napisać już o tym czacie i...
<laughs> Przyznaję się, ale wy nie macie i tak szans, nieważne kogo wyrzucicie.
No.
Daj mi sekundkę.
Bo, bo i tak nie wygra.
No i Elikson. O kurde.
X D Jester wygra.
Boż.
Wygrałem
Elikson.
Nie.
o, nic nie robię.
Gra,
Elikson.
Elikson.